Seth Lewis. Przeszłość to coś więcej niż lista problemów. Często mówi się, że ci, którzy nie wyciągają wniosków z przeszłości, są skazani na jej powtórzenie. Niepisanym założeniem tego powiedzenia jest to, że przeszłość jest pełna problemów, co oczywiście jest prawdą. Uczenie się na błędach przeszłości to nie lada wyzwanie, ponieważ tych błędów jest bardzo wiele. Naszą naukę komplikuje również niebezpieczeństwo nadmiernej korekty, tak intensywnego skupienia się na unikaniu jednego problemu, że łatwo popadamy w inny. W końcu jesteśmy tak samo podatni na kulturowe martwe punkty, przeoczane nadużycia i samolubne usprawiedliwienia, jak każdy, kto był przed nami. Byłeś ostatnio na internecie? Musimy więc uczyć się na błędach z przeszłości i ostrożnie wyciągać wnioski. Myślę jednak, że mamy niskie mniemanie o historii, naszych przodkach i samych sobie, jeśli postrzegamy przeszłość jedynie jako litanię problemów, których należy unikać. Nasi przodkowie z pewnością mieli swoje problemy, było ich mnóstwo, ale mieli też swoje sukcesy. Często się mylili, ale czasami mieli rację. A gdybyśmy byli na tyle pokorni, by to przyznać. Co by było, gdybyśmy uczyli się z historii nie tylko ją krytykując, ale także pozwalając jej krytykować nas? Żyjemy, jak wszyscy przed nami, na skraju historii, w kulminacji wieków. Nasze narzędzia są teraz lepsze niż kiedykolwiek wcześniej dzięki zgromadzonej wiedzy naszych przodków. Jednak lepsze narzędzia niekoniecznie czynią nas lepszymi ludźmi lub gwarantują, że mamy większą mądrość w korzystaniu z nich. Internet może pokazać nam wiedzę ludzkości, ale także uwydatnić naszą głupotę i frywolność. Nasze ciężkie maszyny mogą pozwolić nam budować drapacze chmur o wydajnej funkcjonalności, które wyglądają jednak zimno i bezdusznie w porównaniu z katedrami i krajobrazami miejskimi stworzonymi w czasach, które dziś drwiąco nazywamy ciemnymi wiekami. Co nasi przodkowie wiedzieli o pięknie i człowieczeństwie, o czym my zapomnieliśmy? Albo weźmy pod uwagę pokolenie moich dziadków, którzy mieli moralną jasność i odwagę, by poświęcić własny komfort i bezpieczeństwo, a nawet swoje życie, by chronić bezbronnych, zachować wolność i zakończyć Holokaust.
Czy dobrze wykorzystujemy wolność i demokrację, naukę i technologię, infrastrukturę oraz okupiony krwią pokój i bezpieczeństwo, które odziedziczyliśmy, czy też pozwoliliśmy, by bogactwo wieków uczyniło nas dumnymi i roszczeniowymi, samolubnymi i rozpustnymi? Nie powinniśmy zakładać, że tylko dlatego, że jesteśmy najnowszym pokoleniem na Ziemi, jesteśmy najwspanialsi. Starożytni wierzyli, że mądrość potrzebną do dobrego życia można było znaleźć najczęściej u osób starszych, a nie młodych. Zakładali, że ich poprzednicy znali ważne prawdy, których oni również musieli się nauczyć i zastosować. Mieli rację. Jeśli naprawdę chcemy uniknąć samolubstwa, tyranii i nadużyć z przeszłości, musimy spojrzeć nie tylko na starożytne błędy, które wciąż nas nękają. Musimy również szukać dobra i słuszności, ponadczasowej mądrości, odwagi i wiary, które zawsze przeciwstawiały się złu. Cnót, które kształtowały nasz świat, przekonań, które go budowały i upiększały. Nasi przodkowie pokazali nam wiele sposobów na upadek i porażkę, ale bywało, że pokazywali nam również ścieżkę łaski i chwały. Uczmy się nie tylko na ich problemach. Uczmy się korzystając z ich mądrości. Tak mówi Pan. Przystańcie na drogach. Popatrzcie. Zapytajcie o odwieczne ścieżki. Która droga wiedzie ku dobremu? Idźcie nią, a znajdziecie odpoczynek dla swej duszy. Jeremiasza sześć szesnaście.